Witaj gospodarzu. Wyczytałem, że macie tu kłopot ze studnią. No mamy, straszy tam! Od dobrych 20 lat. Dwudziestu? To czemu akurat teraz dajesz zlecenie? Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki, ale po bitwie tyle w niej trupów pływa, że truć poczęła. Moja córka, Luba, wypiła pół z banka i całkiem zaniemogła. Czoło rozpalone, jadła utrzymać nie może. Z dnia na dzień marnieje. Zielarka mówi, że człowiek w gorączce dużo pić musi. I nie piwa ani jabłecznika, ale wody właśnie. Koniecznie czystej. A skąd ją wziąć jak nie ze studni? Tylko ducha wpierw przegnać trzeba. A on nikomu podejść nie pozwoli. Opisz mi tego ducha. No, bardzo jest straszny. Bardzo. Chodzi mi o jego wygląd. Przypomina jakby kobietę, ale taką, co właśnie z grobu wstała. Suknia ma brudną, w strzępach, skóra płatami schodzi jej z kości, a wyje jak na mękach. Jakaś zjała, albo może Alp. Jakby go nie zwali, mistrzu. Jak się nim nie zajmiecie, przyjdzie mi córę pogrzebać. Dobrze, pomogę ci. Gdzie jest ta studnia? W haczach. To taka osada była na południe stąd, na wzgórzu. Nikt tam nie zachodzi, bo wiecie, duch. Przepędźcie go, proszę! I osławiona studnia. Dziwne, pod duchu ani śladu. Może ukazuje się tylko o jakiejś konkretnej porze. Trawa dookoła studni jest wypalona. Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń wszystko wskazuje na to, że to południca. Coś musi wiązać południcę z tym miejscem, jakiś przedmiot. Coś bez czego nie odejdzie w zaświaty. Został zakłuty nożem, zginął na miejscu. Potem ciało objadły zwierzęta do kości. Tam są kolejne plamy krwi, ale niejednik może się okazać pomocny. bransoleta. To może być to, co wiąże duszę dziewczyny z tym miejscem. Ślady po krwi. Ledwie widoczne. Kogoś tędy ciągnięto. Kogoś, kto jeszcze żył. Ślady dłoni umazanych we krwi. Małe palce. Palce kobiety. Ktoś ciągnął ją na zewnątrz. Była ranna. Walczyła o życie. Ciała nie widać, ale może zostały jakieś ślady. W dobrych warunkach plamy po krwi są widoczne przez dziesięciolecia. A, przy studni jest kolejny ślad. Plamy po krwi, prawie do szczętów wypłowiały, a linia jest wciąż napięta. Coś na nie wisi. lub powieszony na sznurze od wiadra. To pewnie ta kobieta od dziennika. Szeroka miednica, mała żuchwa. Kobieta, sam po zębach około trzydziestki. Brakuje lewego ramienia. Trzeba będzie spalić to ciało. Ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem. Może ramię odpadło, bo nosiła na nim te bransolety od męża? Trzeba zeskoczyć na dół, obym sobie nóg nie połamał. Budany, bransoleta z wygrawerowanym napisem dla mojej ukochanej Klary Folker. Ta bransoleta musiała należeć do kobiety, którą znalazłem w studni. Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę. Muszę się przygotować do tego starcia, sporządzić olej na upiory, wypić jakiś eliksir. Bransoleta. Igni. Mhm, mm zadziałało. Na zawsze. Załatwiona. Studnie nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go. Tylko, żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą. Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker, mówią ci coś te imiona? Nie znam takich, ale słyszałem jak nasza zielarka, Tomira rozprawiała raz o jakiejś klarze. Może o te samo się rozchodzi. Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja. Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie. Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo, A, ale z pustymi rękoma was nie puszczę. Weźcie chociaż to, na szczęście!